U. Uryw. Urywki. Urywki z kalendarza.
Zdaje się, że ten wątek także się tam pojawi. Pani Helena, czyli Joanna Kołaczkowska z kabaretu Hrabi.
Nie wiem, nie wiem. Mnie w ogóle nie interesuje, jaki dzisiaj dzień. Możliwe, że w ogóle jest 14 kwietnia na przykład. Dlaczego nie może być 14 kwietnia? Mrzygłód, chodź tutaj, kocionko. Chodź tu, kocionko, coś ci dam. Nie, ja w ogóle nawet nie chcę wiedzieć, który jest rok. Mam dosyć tego analizowania co, gdzie, kiedy. Tak, mrzygłód, tak, kochani, chodź tutaj, chodź, dam ci jedzonko. Kochany koteczku, nie wiem, gdzie jest twój pan. Żadnych rocznic, żadnych dat. Nie interesują mnie daty. Halo?
Dzień dobry, pani Heleno.
Dzień dobry.
A wie pani, że dziś pierwszy dzień szkoły?
Dziecko drogie, ja się tym w ogóle nie interesuję. A ty idziesz dzisiaj do szkoły?
Nie wiem, czy iść.
Idź, idź i się pochwal, że dzisiaj rocznica. Czy ty wiesz, że 45 lat temu była premiera filmu Potop Jerzego Hoffmana? Możesz powiedzieć w szkole, że to wiesz.
Pani Heleno, ja się tym w ogóle nie interesuję.
A tym, że 39 lat temu Stare Miasto w Warszawie zostało umieszczone na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO, też nie?
Ech, wy dorośli, wy tylko daty i daty. Mnie załamuje, że wczoraj się wakacje skończyły.
Ach, ale dziecko, zobaczysz, jak czas szybko minie.
No dobra, pójdę do szkoły. Do widzenia, proszę pozdrowić Tadeusza.
Pozdrowię, jak odnajdę dziada. Do widzenia, do widzenia.
Mrzygłód, koteczku. Joanna Kołaczkowska z kabaretu Hrabi, a gościnnie wystąpił także Kamil Kruszyński. Za 6,5 minuty będzie 7.